Bert Hellinger powiedział kiedyś takie piękne słowa, że w życiu mamy tylko dwa problemy. Problem mamy i problem taty. I rzeczywiście to jest prawda, że nieświadomie tęsknimy dzieciństwem, którego nie mieliśmy. Tęsknimy za przytuleniem, tęsknimy za uwagą, pragniemy akceptacji, pragniemy bliskości, miłości. Pragniemy tego, czego pragnęło nasze wewnętrzne dziecko, czyli ta mała dziewczynka, która jest w nas, ten mały chłopiec, który jest w nas. I praca, praca z wewnętrznym dzieckiem przez pryzmat powrotu do mamy z tamtego okresu i powrotu do taty z tamtego okresu jest kluczowa, abyśmy stanęli jako dorośli w swoim życiu. Te uwikłania, uwikłania naszego wewnętrznego dziecka też mówią o tym, że utykamy w parentyfikacji, czyli jako dzieci podejmujemy się bardzo trudnego zadania pomagania naszym rodzicom. I wszędzie tam, gdzie w naszych rodzinach nie działo się dobrze, czyli nasza mama nie dawała sobie rady, albo był alkohol, nasz tata był uzależniony, albo mama była uzależniona, albo ktoś chorował, albo jeden z rodziców przedwcześnie odszedł, albo jeden z rodziców przedwcześnie umarł. Wszędzie tam mamy do czynienia z parentyfikacją, czyli z czymś takim, co się nazywa ratownikiem. Ratownik to jest nasza dziecięca część, która postanowiła ratować mamę albo tatę, albo ratować innego członka rodziny. I wszędzie tam, gdzie jako dorośli ratujemy wszystkich i wszystko. Wszędzie tam, gdzie zapominamy o naszych potrzebach, wszędzie tam, gdzie nie patrzymy przez pryzmat nakarmienia siebie, nakarmienia siebie miłością, nakarmienia siebie uznaniem, akceptacją. Wszędzie tam, gdzie mamy niskie poczucie własnej wartości, wszędzie tam, gdzie potrafimy zaspokoić potrzeby innych, a nie potrafimy zaspokoić naszych potrzeb. Wszędzie tam mamy do czynienia z częścią naszą, naszej osobowości, która się nazywa ratownikiem. Ale to jest dziecięca część. Dziecięca część, która utknęła przy niezaspokojonych potrzebach, która utknęła przy mamie, która utknęła przy tacie. I wszędzie tam, gdzie ten ratownik w nas jest, wszędzie tam koniecznym jest wyjście z tej roli, wyjście z roli ratowania.